Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Czwarta niedziela wielkanocna, niedziela Dobrego Pasterza i Światowy Dzień Modlitw o powołania kapłańskie i zakonne. W tym dniu bardzo serdecznie Ciebie witam. Dzisiaj nie homilia, dzisiaj też nie w tej wersji wideo, a witam Cię w wersji audio i zapraszam na kolejny odcinek S O S. Chcemy wspólnie słuchać Bożego Słowa, karmić się tym Słowem. Dzisiaj, kiedy patrzymy na początku, na pierwsze czytanie, wsłuchujemy się w tą scenę, która, w której Piotr, napełniony Duchem Świętym, wypowiada kazanie, wypowiada swoje słowa, które są odpowiedzią na oskarżenia kierowane w jego kierunku i w kierunku świętego Jana. Dlaczego? To czytaliśmy już w rozdziale wcześniej. Kiedy wchodzili do świątyni, u bram tej świątyni spotkali chorego człowieka, chromego, leżącego na ziemi, który prosił ich o pieniądze, a oni powiedzieli: nie mamy ani złota, ani srebra, ale damy ci to, co mamy. W imię Jezusa mówię ci, wstań. I ten chory wstał, zaczął tańczyć, skakać, cieszyć się. Ale ludzi religijnych wprowadziło to w niezwykłą zazdrość, w niezwykłą złość przede wszystkim, dlatego że uczynili to w szabat. Dla nich religia stała się ważniejsza niż człowiek. I dzisiaj, kiedy myślimy o dobrym pasterzu, o Jezusie, to widzimy w nim kogoś, komu przede wszystkim zależy na mnie. Że Bóg, jeżeli też ustanawia prawo, to ustanawia je dla mnie. Nie ja jestem dla prawa, ale prawo jest dla człowieka. Najważniejszym prawem Pana Boga, które wynika oczywiście z Jego miłości, jest to prawo, które pragnie ocalić każdego człowieka, ocalić mnie, ciebie. Bóg jest dobrym pasterzem. Ten obraz dobrego pasterza, on jest ciągle aktualny i on jest znany w Starym Testamencie, szczególnie przez proroka Jeremiasza, Ezechiela. W tym obrazie Boga jako pasterza Izraelici widzieli kogoś, kto troszczy się o swoich ludzi, kto troszczy się o tych, którzy się pogubili, poobijali. Bóg jako dobry pasterz przecież będzie sam brał owce na ramiona, w swoje ręce, będzie opatrywał te owce poranione, skrzywdzone. I dzisiaj mamy takiego właśnie Piotra, który widzi człowieka, który nie tylko, nie tylko potrzebuje pieniędzy, nie tylko potrzebuje jakiegoś konkretnego grosza, ale potrzebuje spotkania z Jezusem, Bo to spotkanie nie jest obliczalne jakimkolwiek, jakąkolwiek walutą, jakąkolwiek ceną, ale tylko takie spotkanie podnosi nas z wszystkiego tego, gdzie leżymy, gdzie jesteśmy sparaliżowani. Bóg jako dobry pasterz nie zadawala się, by mi dać coś, cokolwiek. Ale Bóg jako dobry pasterz, też przez Kościół, przez pasterzy Kościoła, przez posługę kapłanów, przez posługę tych, których powołuje, przychodzi, żeby mnie podnieść, żeby się o mnie zatroszczyć. Dlatego Jezus zostawił mi Kościół jako obraz Jego troski o każdego z nas. Ludzie reagują zazdrością, złością, nienawiścią, a Bóg odpowiada troską. Dlatego zaraz w psalmie śpiewamy: dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w książętach. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. My ludzie jesteśmy różni. Jedyną, najbardziej stabilną osobą na tym świecie to jest Bóg. Bez żadnych humorów, chimerów, lepszych, gorszych dni. Bóg zawsze jest stały w uczuciu. Bóg zawsze jest stały w miłości. Bóg zawsze jest stały w swoim słowie do każdego z nas. I wreszcie ten przepiękny list świętego Jana i te słowa, w których Jan mówi dzisiaj do nas. Dzisiaj tyle o dobroci Pana Boga w ogóle, Jego życzliwości. Jan wykrzykuje: popatrzcie, rozejrzyjcie się. Popatrz na lewo, na prawo, do góry, na dół, do przodu, wstecz. Popatrz wokół siebie i zobacz, jak wielką miłością Ojciec obdarzył każdego z nas. I wyrazem tej miłości jest to, że jesteśmy Jego dziećmi. Naprawdę Jego dziećmi jesteśmy. Nie na niby, nie przez przypowieść. Nie tylko dlatego, żeby to fajnie brzmiało. Naprawdę jestem Jego dzieckiem. Naprawdę jesteś Jego dzieckiem, Jego synem, Jego córką. To jest ta miłość. I wreszcie Jan nam powie, że im bardziej wpatruję się w Pana Boga, tym bardziej poznaję to, kim jestem. Kiedy ujrzymy Go takim, jakim jest, będziemy do Niego podobni. To jest to nasze polskie przysłowie: z kim przestajesz, takim się stajesz. Im bardziej wpatruję się w Boga, to staję się do Niego podobny.
Moje serce, moje gesty, moje słowa. Im więcej jestem z Bogiem, tym się do Niego upodabniam. Im bardziej się z Nim zacieśniam, moje więzi są bliższe, moja relacja jest głębsza. Im więcej patrzę na Jezusa w swoim życiu, nie na siebie, nie na swoje biedy, ale na Niego, kiedy Go adoruję, kiedy Go uwielbiam, kiedy jestem z Nim, to On mi się daje poznać, a to owocuje w tym, że kiedy ja, że ja, kiedy ja poznaję Boga, kiedy ja się z Nim spotykam, to staję się taki, takim jak On. Jestem do Niego podobny. I wreszcie ta Ewangelia o dobrym pasterzu. Pasterzu, który daje życie za swoje owce, który zna swoje owce. Pasterz, który oddaje swoje życie za owce, który nie ucieka. Słuchałem dzisiaj kazania, które wygłosił jakoś w ostatnim, bardzo bliskim czasie, dzisiaj albo wczoraj, albo przedwczoraj, kardynał Ryś. I on zacytował tam świętego Antoniego Padewskiego, niektórzy powiedzą z Lizbony. To już nie na to miejsce jest, żeby teraz dywagować, czy z Lizbony, czy z Padwy. Ale Antoni jako bardzo taki gorliwy kaznodzieja, kiedy komentował tą Ewangelię, to mówił, że najemnik to jest idol, to jest Bożek. Najemnik, taki idol, on jest tylko wtedy, kiedy jest dobrze. Ale kiedy zaczynają się kłopoty, to ucieka. Byśmy dzisiaj powiedzieli, gdzie pieprz rośnie. A tylko dobry pasterz zostaje, nadstawia siebie, ryzykuje wszystko, traci siebie, oddaje swoje życie po to, żebym ja to życie mógł odzyskać. Bo przecież to Jezus jako dobry pasterz ubie- bierze konsekwencje mojego grzechu i On umiera po to, żebym ja mógł żyć na wieki. Dlaczego On tak to robi? Bo mnie zna. Wiemy, to poznanie biblijne to chodzi o tą bliskość, intymność, prawie że taką małżeńską, seksualną. To poznanie biblijne zawsze jest płodne, owocujące. Bóg mnie tak bardzo blisko zna. On nie tylko zna moje imię, nie tylko moją historię, ale zna moje serce, zna twoje serce i wie, co w nim jest. Najlepiej Bóg to wie. I On zna. Zna wszystkie moje wzloty i upadki, wszystkie dobre rzeczy i złe. I troszczy się o mnie i daje mi najlepszą paszę i prowadzi mnie na najlepsze łąki. A kiedy przychodzi wilk, to nie ucieka, ale nadstawia siebie.
bo broni mnie, bo Mu na mnie zależy. Popatrzmy dzisiaj na Jezusa, zachwyćmy się dzisiaj Nim. Jasne, dzisiaj jest taki dzień, kiedy chcemy modlić się o powołane, o, o nowych powołanych, kiedy chcemy, jak papież Franciszek nas zachęca przez orędzie na Światowy Dzień Modlitw do Powołania, żeby podziękować też za swoje powołanie, za moje, twoje, za powołanie kapłańskie, zakonne, ale za powołanie do służby w Kościele, do twojej służby w społeczeństwie, w twoim domu, za twoją odpowiedzialność, za to, że jesteś matką, ojcem, że pełnisz jakąś funkcję, w której jesteś za kogoś odpowiedzialny, czyli jesteś pasterzem. Ale zanim będziemy myśleć o sobie, jakimi my ma być pasterzami, jakimi my jesteśmy pasterzami, to trzeba w tym, tą niedzielę zapatrzeć nam się, tak bardzo zapatrzeć, zatrzymać, zapatrzyć, zasłuchać w tego, kto rzeczywiście jest naszym pasterzem, kto słucha, kto mnie słucha. Bóg jako pasterz mnie słucha. Czasem może mamy wrażenie, że ludzie nas nie słuchają. Czasem to tak jest, tak wygląda, że to taki z naszej strony taki niemy krzyk. A Bóg mnie słucha, bo mnie zna. Bóg zna każdą moją łzę i mój uśmiech. Tą łzę skrywaną po nocach i ten uśmiech skrywany w kącikach ust. Dla Niego to wszystko jest ważne. Dlatego, że ja jestem dla Niego ważny, bo Ty jesteś ważny, bo my jesteśmy ważni. Życzę Ci dobrej niedzieli. Dobrej niedzieli przy dobrym pasterzu. Pan z Wami, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Kochani, wczoraj ukazał się nowy sobotni vlog, czterdziesty piąty, z taką historią, w której opowiadam, dlaczego zostałem redemptorystą. Zapraszam Cię. Zerknij tam na ten odcinek, a jak masz kogoś, kto myślisz, że to może być dla niego, to ten odcinek też komuś podeślij. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.